Cześć, w tym filmie przetestujemy sobie Vela Exchange. W tej chwili są beta testy dla tych, którzy się na nie załapali. Ja osobiście załapałam się do drugiej rundy, trzecia runda rusza dzisiaj. Dla wszystkich dostęp będzie od 9 lutego, dlatego każdego zachęcam do obejrzenia tego filmu. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać, a jeżeli chcielibyście zakupić swoje pierwsze kryptowaluty i zgarnąć $30 na start, to zachęcam do założenia giełdy Bybit. Linki zostawiam pod filmem. Czym jest Vela Exchange? Vela Exchange możemy przeczytać, że jest to zdecentralizowana giełda, która oferuje sprawiedliwy dostęp do nagród platformy, samodzielnej kontroli aktywów. Obecnie Vela Exchange obsługuje handel futuresów, pojawi się również spot, OTC i inne. Słuchajcie, jak zacząć. Najpierw musimy połączyć się portfelem, uzupełniamy sobie dane. I jak widzimy, jest dostępna funkcja powiadomień zarówno poprzez e-mail, jak i SMS. Oczywiście nie jest to wymagane, ale jeżeli chcemy mieć alerty, to warto to przeklikać. Obecnie Vela Exchange oferuje, jeżeli chodzi o krypto, Bitcoina do USD, Ethereum oraz Dogecoin. I dźwignię mamy tutaj od 1 do 30. Natomiast jeżeli chodzi o Forex, to mamy tutaj euro, funt brytyjski oraz jeny. Dźwignię mamy tutaj od 1 do 100. I oczywiście rynki Forex nie są zawsze otwarte. Od poniedziałku do czwartku są otwarte przez cały dzień, a w piątek są zamykane o 16 EST. No i słuchajcie, tak jak zawsze, market, czyli po aktualnej cenie kupujemy, limit, kupujemy po wybranej cenie, stop market, czyli zlecenie zostanie zrealizowane, gdy cena osiągnie cenę stop, i stop limit, czyli zlecenie zostanie zrealizowane, gdy cena osiągnie cenę stop. Przerzucę sobie na przykład Ethereum. No i tutaj zobaczcie, mamy tutaj obecną cenę, liquidation price, czyli cena likwidacyjna. Wtedy nasza pozycja zostanie zlikwidowana. Jak w ogóle zacząć? Wejdę sobie na account, następnie tutaj mamy depozyt krypto i tutaj wpisujemy, ile USDC chcielibyśmy sobie przesłać. Załóżmy, że dajemy 30, klikamy depozyt, następnie tutaj w tym miejscu będziemy widzieć, ile mamy USDC. I teraz idziemy sobie do zakładki Trade. Tutaj możemy sobie wybrać, załóżmy, żeby to było 3%. I teraz wybieramy sobie dźwignię. No i klikamy sobie long. Ja nie mogę teraz kliknąć long ze względu na to, że mam tylko 16 centów do wykorzystania. I teraz, jeżeli mamy już pozycję, to ona będzie widoczna tutaj. I teraz tak, tutaj widzimy, czy jest zysk, czy strata. Widzimy, kiedy została otwarta pozycja. I co tutaj możemy zrobić? Możemy tutaj zamknąć pozycję, możemy dodać do pozycji, możemy edytować collateral, tak? Edytować stop lossa i take profit.
No i słuchajcie, jeszcze chciałabym Wam zaznaczyć, jeżeli klikniemy dodaj do pozycji, to wtedy nasze zabezpieczenie pozostanie takie samo. Dlatego też dźwignia wzrośnie, a cena likwidacyjna zbliży się do ceny rynkowej. Jeżeli chcemy rzeczywiście zwiększyć zabezpieczenie, to wybierzemy Edit Collateral. I teraz ja tutaj mam, załóżmy, 63 centy na plusie. Ja akurat, słuchajcie, tutaj miałam trochę szczęścia, bo tak naprawdę można brzydko powiedzieć, że dla jaj sobie otworzyłam tą transakcję i mam tutaj 60 centów na plusie, a procentowo jest to w miarę dobry wynik. Tylko niestety kliknęło mi się dźwignia 1, a chciałam chociaż dwójkę. No ale to i tak jest spoko. Także pokażę Wam teraz, jak zamknę sobie tą pozycję. Klikam sobie trzy kropki, następnie Close Position i klikam 100% i klikam Close Position. No i wiadomo, że w tym przypadku, jeżeli mamy jakieś mniejsze kwoty, to opłata transakcyjna może nam trochę zjadać, dlatego po prostu na to uważajcie. Ok, słuchajcie, Vela Exchange posiada skarbiec, który jest w całości zabezpieczony USDC, a podczas handlu musimy właśnie zdeponować USDC. Po wpłacie otrzymujemy USD na giełdzie, które pokazuje nam się w dolarach. Zyski będą wypłacane w USD i możemy użyć jej jako zabezpieczenie do innej pozycji albo zamienić po prostu na USDC 1 do 1. Co do jeszcze wpłat, pokazałam Wam, jak możemy to wpłacić, załóżmy przez MetaMaska, ale też jest tak zwana funkcja cash in, cash out. Mamy ją tutaj. I tym sposobem możemy przesłać środki na giełdę za pomocą karty, więc nasze waluty fiducjarne możemy tutaj wymienić na krypto. Co do jeszcze opłat, mamy ich dwie. Przy rynku krypto opłata handlowa, która maksymalnie ma wynosić 0,1%, czyli 0,1% przy otwarciu pozycji oraz zamknięciu. I druga opłata to opłata za finansowanie, czyli to co zawsze, tak? Zależy od sentymentu, tutaj albo longi płacą shortom, albo odwrotnie. Przy Forexie opłata handlowa maksymalnie 0,01%, czyli 0,01% i istnieje tak samo opłata za finansowanie. I teraz tak, kiedy stejkujemy Vela lub eVela, mamy naliczane rabaty i powinny Wam się gdzieś teraz wyświetlić tutaj na filmie. I teraz tak, co do tokenów. Vela to podstawowy token należący do ekosystemu Vela Exchange. Vela można kupić na przykład na Uniswapie, czy też zaraz Wam pokażę jeszcze gdzie. Vela i eVela klikamy, następnie Buy Vela. I to jest dla mnie nieznana giełda, to jest Camelot, więc tutaj też będziecie mogli Velę kupić. Jeżeli zestejkujemy Vela, to będziemy musieli poczekać 3 dni na to, żeby dać unstake. I teraz przejdę sobie do VLP.
Jest to token dostawcy płynności, który zapewnia posiadaczom i udziałowcom nagrody. Opiera on się na stakingu USDC i można go wymienić na USDC w dowolnym momencie. Czyli jak to działa? Każdy może zastejkować USDC, następnie mintujemy VLP i uzyskujemy nagrody w oparciu o wygenerowany wolumen obrotu na platformie. Aby to zrobić, wchodzimy sobie w zakładkę Stake, następnie klikamy VLP i wybieramy sobie tutaj jakąś ilość, a następnie klikamy Mint. Będzie tutaj niewielka opłata w Ethereum, dlatego należy sprawdzić, czy mamy trochę Ethereum na portfelu. W przyszłości ma tutaj być opłata w wysokości 0,3%. VLP ma zapewnić płynność traderom. Jeżeli handlowcy poniosą stratę, to posiadacze VLP osiągną zysk, a jeżeli handlowcy osiągną zysk, to posiadacze VLP poniosą stratę. Jeżeli chcemy dać unstake tutaj, to będziemy musieli poczekać 3 dni. I istnieje też, jak zauważyliście, Hyper VLP i jest to dodatkowa zachęta do zapewnienia płynności protokołu dla tych, którzy mają wcześniejszy dostęp. Istnieje tutaj 6 poziomów. Widzicie, że teraz jest piąty już tier, czyli 4 są zapełnione, więc jest tutaj zasada, kto pierwszy, ten lepszy. I tutaj nagrody będą przyznawane co miesiąc przez 12 miesięcy, począwszy od 1 lutego 2023 roku. Więc blokujemy tutaj środki na rok, chociaż możemy wykonać tutaj unstake, tutaj jest blokada na 14 dni, ale nie będą wtedy nam się należeć nagrody. Czyli jeżeli chcemy full rewards, to nie ruszamy tego przez rok. Ogólnie nagrody Hyper VLP są dodatkiem do zwykłych nagród VLP. I jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, co to jest e-Vela. E-Vela to jest token nagrody, który otrzymujemy, kiedy stake'ujemy Vela, e-Vela oraz VLP. Możemy go również zastejkować i tutaj przeczytałam, że nie ma żadnej blokady, czyli nie ma tutaj blokady załóżmy na 3 dni, jak było to przy Vela. I teraz jakie korzyści w ogóle daje nam staking Vela oraz e-Vela? I przeczytam Wam to teraz na szybko. Otrzymujemy obniżone opłaty transakcyjne, zarabiamy e-Vela z każdego wykupu Vela odpowiadającego 10% całkowitych opłat, zarabiamy 5% całkowitych opłat w USDC generowanych przez opłaty za wymianę, zarabiamy 40% całkowitych opłat generowanych przez opłaty za wymianę spot i to jest w przyszłości. Zarabiamy e-Vela z każdego wykupu Vela odpowiadającego 30% całkowitych opłat spot, to w przyszłości, bo jest to właśnie spot. Zarabiamy 30% udziału w opłatach platformy Odysee i zdobywamy nagrody ekosystemu w zależności od łańcucha. Tą stronę Wam podeślę. Myślę, że jest to kopalnia wiedzy, więc jeżeli będziecie chcieli mocniej zainteresować się Velo Exchange, to na pewno musicie to przeczytać. Słuchajcie, to chyba tyle. Myślę, że jest to trochę bardziej skomplikowany temat, w szczególności dla nowych osób.
Proponuję Wam poczytać na ten temat, aby nie zablokować dziś niepotrzebnie środków, czy też abyście nie byli na stracie. Tutaj jest dźwignia, więc wiadomo, że może być różnie. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście osobami początkującymi, to dźwignia jest naprawdę niebezpieczna i tak naprawdę nie używałabym jej. Myślę, że bezpiecznie, jeżeli chcecie tu podziałać, jest dźwignia razy 1, czyli tak naprawdę gramy tutaj na pewno bezpieczniej niż z dźwignią razy załóżmy 20. Tak jak mówiłam, tyle na dziś. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!